Pandemiczne obostrzenia zniknęły, ale COVID-19 z nami jest i dostępne są też szczepienia przeciw niemu. Są dostępne także dla pań w ciąży, ale wiele tych pań ma obawy, czy je przyjmować. O tym, czy te obawy są zasadne, powie nam dziś dr Ismael Salum, ginekolog. Dzień dobry, witam bardzo serdecznie.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Panie doktorze, tak jak powiedziałam we wstępie, wiele kobiet ma obawy przed przyjęciem szczepionki, będąc w ciąży. Więc z jakimi argumentami spotyka się pan w gabinecie, kiedy pan na przykład pyta, czy pacjentka jest zaszczepiona i mówi: nie szczepiłam się albo nie chcę się szczepić, bo?
Generalnie jest tak, że temat szczepionek jest bardzo wrażliwym tematem, bo jest bardzo duża grupa osób w Polsce niestety są przeciw szczepieniu jakiekolwiek. A tutaj mamy do czynienia po prostu jeszcze z bardziej wrażliwą strefę, że mamy po prostu kobietę w ciąży, mamy do czynienia z kobietą i mamy do czynienia z dzieckiem. Tym bardziej tutaj możemy się po prostu spotykać dużego oporu w tej materii. Bo zazwyczaj po prostu pacjentki obawiają się tym, że po prostu ta szczepionka może po pierwsze spowodować chorobę u mamy, a po drugie przede wszystkim to ona może po prostu spowodować uszkodzenia u dziecka albo poronienia wczesne czy poród przedwczesny zagrażające, wady rozwojowe. O takimi obawami po prostu spotykam się w codziennej mojej praktyce.
Mhm. Czy te obawy są zasadne? Czy w tym jest jakieś ziarno prawdy?
Absolutnie nie są, dlatego że wiemy, że kobieta w ciąży to należy do grupy ryzyka zachorowania na COVID-a i inne choroby. To jest związane z samą fizjologią ciąży, że w ciąży po prostu spada nam odporność organizmu, więc jak najbardziej po prostu kobiety w ciąży są bardziej narażone do zachorowania niż normalną populację.
Mhm. Czyli szczepienie przeciw COVID-19, przyjęcie tej szczepionki, kiedy już jesteśmy w ciąży, jest jak najbardziej bezpieczne.
Absolutnie to ja, który należy do Polskiego Towarzystwa Ginekologów, tutaj jest zalecenie, aby z każdą pacjentkę porozmawiać, zalecać tą szczepionkę. Oczywiście, jeśli nie ma przeciwwskazania, bo za przeciwwskazania medyczne, tak, bo to są pewne grupy osób, których nie można szczepić.
To powiedzmy o tych przeciwwskazaniach.
To znaczy przede wszystkim chodzi tutaj o pacjentki, które mają na pewno po prostu dużą skłonność do chorób zakrzepowo-zatorowość. To po prostu tutaj trzeba byłoby być bardzo ostrożnym przy dobieraniu tej szczepionki. Na pewno taką szczepionkę, jeśli nie ma takiej potrzeby, to po prostu bym nie polecał przed 17-18 tygodniu.
To w którym momencie najlepiej przyjąć takie szczepienie? Tuż przed ciążą, czy już będąc w ciąży? I jeśli tak, to w którym momencie?
To tak jak powiedziałem, że najlepiej po prostu się szczepić w czasie ciąży, to znaczy generalnie najlepiej byłoby szczepić tak naprawdę przed zejściem w ciąży. Ale jeśli po prostu już jesteśmy w ciąży, to najlepiej po prostu moment do szczepienia to jest po prostu po tym 16-18 tygodniu ciąży.
Mhm. A czy możemy powiedzieć, że któryś z preparatów dostępnych na rynku jest bardziej wskazany do szczepienia kobiet w ciąży, że któryś jest bardziej skuteczny, bardziej bezpieczny niż inne?
Generalnie na dzień dzisiejszy na te grupy pacjentów, które były badane, a dużo, dużo takich grup było badanych w Stanach, no minimalnie bardziej, ale po prostu bardziej zalecane to są po prostu szczepionki, które są zrobione na zasadzie mRNA, czyli po prostu chodzi tutaj o Pfizera i o Modernę.
Szczepienie przeciw COVID-19, no jak każde inne, może powodować pewne powikłania, możemy się trochę gorzej czuć, ale czy to są na tyle groźne rzeczy, że powinniśmy się bać przyjęcia takiej szczepionki?
To znaczy tutaj powikłania są tak jak dla każdego człowieka, to tak jak pani szczepiła, czy ja szczepiłem, to po prostu mogą być stany podgorączkowe, mogą być osłabienia, mogą po prostu być nudności, bóle głowy. To są takie po prostu symboliczne rzeczy, których tak naprawdę nie mają żadnego znaczenia na przebiegu ciąży, a tym bardziej na rozwój płodu.
Mhm. Doktorze, pan zachęca swoje pacjentki do szczepień, z tego co wiem.
Jak najbardziej.
No to powiedzmy, jakie są konsekwencje nieszczepienia się zarówno dla przyszłej mamy, jak i płodu?
Tutaj trzeba brać pod uwagę, że jeśli po prostu pacjentka się szczepi, to ona nie chroni tylko siebie samemu, ale chroni również dziecko. I teraz pacjentki, które nie chcą się zaszczepić, to na pewno są bardziej narażeni niż grupa normalnych po prostu kobiet czy ludzi, którzy nie są szczepieni, więc po prostu ona może zachorować. Zazwyczaj przebieg takiej choroby jest ciężki, bo jest to związane z tym, że mamy spadek naszą odporności w ciąży. I tutaj wszystkie po prostu argumenty są za to, aby szczepić, niż nie szczepić.
Mhm. Chronimy jednocześnie też dziecko.
No przede wszystkim, tak.
Skupiliśmy się dziś głównie na szczepieniu przeciw COVID-19, ale które szczepienia jeszcze są zalecane przed planowaną ciążą albo które możemy przyjąć jeśli chcemy, jeżeli już jesteśmy w ciąży?
Na pewno jeśli pacjentka planuje zejście w ciąży, to warto szczepić na WZW, szczepić na różyczkę, szczepić się na krztusiec, szczepić się na płonicę. Tak naprawdę wszystkie szczepionki, które po prostu są dostępne, warto po prostu szczepić. Nie mówiąc tutaj o szczepionki, to już które po prostu warto jej szczepić wtedy, kiedy gdzieś byśmy po prostu pojechali, bo za Europą to głównie Azja, Afryka i tu są inna grupa szczepionek, ale na pewno tutaj na te, które po prostu wspomniałem, odra, ospa, różyczka, WZW, jak najbardziej po prostu krztusiec, to jak najbardziej to po prostu to bym to polecał każdej pacjentce, aby przed zejściem w ciąży.
No i jakie przed ciążą? To ile przed ciążą najlepiej, żeby ta ochrona była taka pełna?
To znaczy najlepiej po prostu, bo to są różne szczepionki, różne dawki i to po prostu najlepiej, aby ta ostatnia dawka była zrobiona po prostu przez miesiąc, przynajmniej miesiąc, 2 miesiące przed planowaną ciąży.
A jeżeli już zejdziemy w ciążę, bo była nieplanowana, to jest ta sama zasada?
To znaczy, nie, właśnie są takie szczepionki, których wolno, a których po prostu nie wolno. Bo na pewno nie wolno szczepić na różyczkę w czasie ciąży, na pewno nie wolno szczepić na świnkę w czasie ciąży. Natomiast szczepionki, które są zalecane przez Polskie Towarzystwa Ginekologów w Polsce, to jest szczepionka na rybę i szczepionka na krztusiec. Oczywiście i szczepionka na COVID, o którym po prostu rozmawialiśmy przed chwilą, tak?
Mhm. A co z okresem karmienia piersią? Czy tutaj sytuacja się zmienia?
Tutaj zasada jest bardzo prosta, że kobieta karmiąca tak naprawdę może szczepić na wszystkie szczepionki, które są dozwolone dla osoby, bo za ciążą, bo za karmieniem. Tutaj nie ma żadnej przeciwwskazania.
I nie ma to wpływu na dziecko.
Nie ma żadnego wpływu na karmienie, ani na pani, która rodziła.
Panie doktorze, dziękuję serdecznie za dzisiejsze spotkanie.
Również dziękuję bardzo, pozdrawiam wszystkich koszalinian i telewizji Max.
A Państwa zachęcam jeszcze do pozostania z nami.
Dzień dobry, nazywam się Małgorzata Kamińska, jestem trenerką personalną, instruktorką fitness i nauczycielką jogi. Ciepłe dni zbliżają się do nas wielkimi krokami, więc przygotowałam dla Was zestaw, w którym troszeczkę popracujemy nad formą i kształtem naszych mięśni. Zrobimy sobie ćwiczenia wzmacniające. Dobrze by było, gdyby udało Wam się zorganizować jakieś obciążniki. To może być butelka z wodą, jeśli macie w domu hantle, to je zabierzcie, ale jeśli ich nie macie, to nie przejmujcie się, ćwiczcie razem ze mną bez obciążenia. Ja przygotowałam sobie dzisiaj dwa talerze, ciężar 2,5 kg każdy. Do pierwszego ćwiczenia ustawiamy się, rolujemy barki, łopatki w tył i w dół, kolana są aktywne, czyli nie robimy przeprostu. Odwodzimy jedną nogę do boku. Starasz się cały czas wyciągać czubkiem głowy w górę, czyli nie odchylasz się na bok, trzymasz się w pionie. I powolutku stopa flex, pulsacyjnym ruchem pracujemy. Raz, dwa, trzy i noga wraca. Raz, dwa, trzy i wracamy.
Przytrzymuj ciężar tak, żeby ewidentnie podnosić go nogą, a nie trzymać go ręką. Tylko przytrzymujemy, on opiera się na naszym udzie. Trzymaj, utrzymuj równowagę. Jeśli macie problem z utrzymaniem równowagi, możecie się asekurować drugą ręką, zamiast trzymać obciążnik. Po prostu przytrzymajcie się ściany czy krzesła. Kolejnych 12 powtórzeń robimy bez pulsów. Stopa flex, czyli palce zadzieramy na siebie, pięta jest wypchnięta. Na pewno też już poczujecie tą drugą nogę, na której stoicie. I jeszcze nie zmieniamy nogi, tylko przenosimy teraz obciążnik do przodu i ugiętą w kolanie nogę unosimy do góry. Nadal utrzymujesz równowagę. Kolejnych 10-12 powtórzeń pojedynczo i kolejnych 10 z pulsem do 3 i do dołu. Raz, dwa, trzy i w dół. Raz, dwa, trzy. To samo powtarzamy na drugą nogę. Kolejnym ćwiczeniem, które dla Was dziś przygotowałam, są zakroki. Trzymamy obciążnik w obydwu dłoniach, stopy na szerokość bioder. Wychodzisz nogą mocno do tyłu, stopa jest ustawiona na nasadach palców, pięta cały czas pionowo do góry. Schodzisz w dół i wracasz. I tutaj znów pracujemy sobie, schodząc kolanem nisko i wracamy. Tak samo 10-15 powtórzeń i kolejne 10-15 powtórzeń w wariancie z pulsowaniem w dole. Raz, dwa, trzy i dopiero prostujemy. Raz, dwa, trzy i prostujemy. Jeśli chcesz jeszcze bardziej urozmaicić ćwiczenia, możesz dodać wznosy rąk do boku. Raz, dwa, trzy i ręce w bok. Wracamy i powtarzamy ćwiczenie na drugą nogę. Ostatnim ćwiczeniem w dzisiejszym zestawie będzie martwy ciąg w wersji na prostych nogach.
Łopatki zrolowane z tyłu na plecach przyklejone. Zabieramy obciążnik. Niech to będzie butelka z wodą. Nogi nie są zablokowane i na prostych plecach schodzimy w dół, wracamy w górę. Z kontrolą, nie za szybko, żeby nie nadwyrężać pleców. Schodzisz w dół, pamiętaj, że kolan nie blokujesz. Biodra delikatnie wysuwają się do tyłu, także nie idziemy na takich zablokowanych kolanach, tylko cały czas one są delikatnie ugięte. Całość powtórzcie 3 razy na prawą i lewą nogę. Taki zestaw z pewnością ujędrni i wzmocni Wasze ciało. Dziękuję.
Groszek cukrowy nie jest kaloryczny, ma za to wiele cennych wartości odżywczych. Jest to jedyna odmiana groszku, którą można jeść razem ze strączkiem, dlatego sprawdzi się zarówno jako samodzielna przekąska, jak i dodatek do większego, głównego dania. Dziś skupimy się jednak nie na walorach smakowych, a na właściwościach prozdrowotnych groszku cukrowego. Groszek cukrowy zawiera antyoksydanty, które hamują proces starzenia się organizmu. Pomaga też wzmacniać odporność i hamować proces powstawania nowotworów. Zawarta w nim luteina wspiera też wzrok. Groszek cukrowy to również źródło witamin z grupy B, A, E, K oraz C. Ponadto znajdziemy w nim m.in. żelazo, fosfor, cynk, magnez i wapń. Groszek cukrowy sprawdzi się jako składnik diety wegan, wegetarian i sportowców, ponieważ zawiera sporo białka, czyli po prostu budulca naszych mięśni. Jest niskokaloryczny, jak już wspomniałam we wstępie, zawiera 42 kalorie. Jego indeks glikemiczny wynosi 45. O groszek cukrowy byśmy zapytali, czy to jest coś, co gościł Pani w kuchni?
To znaczy nie, ale nie znam go na tyle, powiem tak. Nie jestem jakąś przeciwniczką, ale po prostu go nie znam.
A próbowała Pani jeść kiedyś z tym strączkiem?
Nie, ale wiem, że można.
Był jedzony.
Z czym?
Chyba sam ugotowany.
Dobre czy niekoniecznie?
Takie niekoniecznie, myślę. Takie średnie.
Jak już mówiłam na początku, groszek cukrowy to jedyna odmiana groszku, którą można jeść razem ze strączkiem. Doskonale sprawdzi się podsmażony na patelni w towarzystwie soli, pieprzu i ostrzejszej odmiany papryki w płatkach. To wszystko na dziś. Do zobaczenia za 2 tygodnie.